Wartość bezwzględna jest jednym z nowych pewniaków maturalnych. Dzisiaj pokażę Ci, w jaki sposób sobie z nią poradzić. Żeby robić zadania z wartości bezwzględnej, musisz wiedzieć, czym jest ta wartość bezwzględna i w jaki sposób ona działa. Generalnie wartość bezwzględna polega na tym, że jeżeli wsadzimy w nią, czyli w takie kreseczki, liczbę jakąś dodatnią, na przykład 7, to ona nic kompletnie nie zrobi z tą liczbą i po prostu zwróci tą samą liczbę dodatnią, czyli siódemkę. Ale jeżeli wsadzimy do niej liczbę ujemną, czyli na przykład minus siódemkę, to ona po prostu ten minus zabierze i zwróci po prostu dodatnią siódemkę. Czyli pamiętaj, że wartość bezwzględna z liczby dodatniej kompletnie nic nie robi z tą liczbą, a z liczby ujemnej po prostu zabiera jej minusa. W jaki sposób to rozumieć? Tak geometrycznie wartość bezwzględna to jest po prostu odległość jakiejś liczby od zera. Czyli zobacz, jeżeli mamy naszą oś liczbową, no to mamy tutaj 0 i zobacz, i siódemka i minus siódemka od tego zera oddalone są o 7. Tutaj mamy minus siódemkę, tutaj mamy siódemkę i odległość od zera i od siódemki to jest 7 i od minus siódemki to też jest 7. Dlatego wartość bezwzględna zabiera nam tego minusa, no bo to jest po prostu odległość. I zróbmy sobie parę prostych przykładów. Co ciekawe, wszystkie te przykłady są z matur podstawowych i teraz zobaczmy. Mamy tutaj wartość bezwzględną z takiego wyrażenia, czyli sobie liczymy. Na początku mamy wartość bezwzględną z 9 minus 2 to jest oczywiście 7 minus wartość bezwzględna 4 minus 7 to będzie oczywiście minus 3 i co się dzieje? Z siódemki, jako że siódemka jest dodatnia, kompletnie nic nie robi z tą liczbą, czyli mamy po prostu 7. Później ten minusik, który tutaj jest, czyli mamy minus. A z minus trójką co robi? No minus trójka jest ujemna, czyli zabiera jej ten minus, więc mamy po prostu samą trójkę już na plusie, no bo wartość bezwzględna zabrała jej minus, a 7 minus 3 to będzie po prostu 4 i to by była nasza odpowiedź. W kolejnym przykładzie mamy bardzo podobnie. Mamy wartość bezwzględną z 5 minus 2. 5 minus 2 to jest 3, czyli mamy wartość bezwzględną z 3 plus wartość bezwzględną 1 minus 6 to będzie minus 5, czyli mamy z minus 5, no i to wszystko będzie równe 3, no bo z dodatnią nic kompletnie nie robi, później mamy plus, minus 5 pod wartością to będzie piątka na plusie, no bo wartość bezwzględna zabiera jej minus, czyli mamy plus 5, to się wszystko równa 8. I kolejny przykład sobie zobaczmy, na górze mamy 3 minus 9 pod wartością bezwzględną to będzie minus 6, czyli mamy wartość z minus 6 podzielone przez minus 3 i to będzie równe. Tutaj pod wartością mamy liczbę ujemną, czyli ona zabierze nam tego minusa, więc mamy po prostu 6 podzielone przez, tutaj na dole w przykładzie nie było żadnej wartości bezwzględnej, więc po prostu przepisujemy cały czas tą minus trójkę, czyli to będzie przez minus 3, a 6 podzielone przez minus 3 to będzie po prostu minus 2 i to była odpowiedź w tym zadaniu. Troszeczkę większy się problem robi, jak pojawiają się pierwiastki, no bo tutaj tak od razu nie widzimy, czy coś jest dodatnie, czy ujemne i w jaki sposób sobie z tym poradzić. Zobacz, jeżeli mamy taki przykład jak tutaj pierwiastek z 2 minus 1 i 1 minus pierwiastek z 2, no to zobacz, musimy sobie oszacować, ile to będzie ten pierwiastek z 2 i oczywiście mamy kalkulator, więc najprościej to zrobić na kalkulatorze. Jeżeli wpiszesz sobie na kalkulatorze dwójeczkę i naciśniesz symbol pierwiastka, to ci wyjdzie, ile ten pierwiastek z 2 jest. Oczywiście pierwiastek z 2 To będzie mniej więcej 1,41, czyli zobaczmy, tutaj byśmy mieli 1,41 minus 1, no to to będzie dodatnie, to będzie 0,41, czyli to jest na plusie w tym miejscu, możemy sobie zapisać, że to jest na plusie, czyli wartość bezwzględna nic z tym nie robi, więc przepisujemy sobie po prostu pierwiastek z 2 minus 1, później mamy minus, czyli mamy minus i ta druga liczba 1 minus pierwiastek z 2, to zobacz, 1 minus 1,41 to będzie minus 0,41, czyli to, co mamy tutaj, no to to już będzie ujemne, więc musimy zmienić znak. I teraz uwaga, jeżeli zmieniasz znak takiego całego wyrażenia, to musisz minus dać przed nawiasem, przed całym tym wyrażeniem, nie tylko tutaj przed jedynką, nie tylko przed pierwiastkiem, ale przed całym wyrażeniem w nawiasie. I teraz zobacz, tutaj ten minusik, on jest dlatego, że on był w naszym wyrażeniu, więc ja sobie go przepisałem i teraz muszę dać sobie nawias i w tym drugim nawiasie daję sobie znowu minus po to, żeby zmienić znak tego 1 minus pierwiastek z 2. Zaraz sobie to jeszcze raz ogarniemy. To sobie przepisaliśmy dlatego, że to jest na plusie, czyli to po prostu nic się nie zmieniło, a to ustaliliśmy, że jest na minusie. I teraz tak, ten minusik, który mamy tutaj, on jest z tego powodu, że on był po prostu w przykładzie w tym miejscu, więc go sobie przepisaliśmy. I skoro to jest na minusie, to musimy przed tym dać minus, ale jeżeli mamy całe wyrażenie, to przed całym wyrażeniem w nawiasie musimy dać minus, czyli daliśmy sobie przed całym wyrażeniem w nawiasie, a ten minusik, który był tutaj, on jest dlatego, że jest w przykładzie. Czyli będziemy mieli, że to jest pierwiastek z 2 minus 1 i teraz uwaga, dwa minusy dają nam plus, czyli tak naprawdę tutaj będzie po prostu plus zamiast tych dwóch minusów. No i to, co mamy tutaj, czyli ten 1 minus pierwiastek z 2, czyli mamy 1 minus pierwiastek z 2 i zobacz, co nam wychodzi. Pierwiastek z 2 minus pierwiastek z 2 to oczywiście nam się elegancko skróci i tak samo minus 1 plus 1 też się nam elegancko skróci, czyli naszą odpowiedzią będzie po prostu 0. No i teraz drugi przykład znowu musimy sobie oszacować, ile będzie pierwiastek z 42. Jeżeli naciśniesz sobie 42 na kalkulatorze i wciśniesz symbol pierwiastka, to ci wyjdzie, że ten pierwiastek z 42 to będzie mniej więcej 6,48. No to zobaczmy, czy 7 minus 6,48 to będzie dodatnie czy ujemne? No 7 minus 6,48 to będzie liczba dodatnia, nawet sobie to na kalkulatorze możemy odjąć, czyli wartość bezwzględna nam nic z tym nie robi, czyli mamy po prostu 7 minus pierwiastek 42. No i kolejny przykład z pierwiastkami trzeciego stopnia. No z nimi jest troszeczkę gorzej, bo pierwiastków trzeciego stopnia na kalkulatorze prostym, który jest na maturze, nie policzymy, ale poradzimy sobie jakoś inaczej. Zobaczmy, jaki my pierwiastek znamy taki najbliższy pierwiastkowi trzeciego stopnia z 27, który da się wyliczyć. No to jest pierwiastek trzeciego stopnia z 27, no bo to będzie 3. Zobacz, jeżeli mamy pierwiastek trzeciego stopnia z 27, no to on jest oczywiście równy 3. Dlaczego? Dlatego, że trójka do potęgi trzeciej daje nam to 27. I teraz zobacz. Ten pierwiastek trzeciego stopnia z 25 No jest mniejszy od tego pierwiastka trzeciego stopnia z 27, czyli wniosek jest taki, że ten pierwiastek trzeciego stopnia z 25 jest mniejszy od trójki i to nam już wystarczy, no bo zobacz, jeżeli wiemy, że on jest mniejszy od trójki, to jeżeli od czegoś mniejszego od 3 odejmiemy 3, to wyjdzie nam na plusie czy na minusie? No oczywiście wyjdzie nam na minusie, no bo od czegoś mniejszego od 3 zabieramy trójkę, czyli zobacz, tutaj będzie ta część na minusie, w takim razie musimy zapisać, że to będzie minus przed całym nawiasem i całe to zmieniamy znak, bo było na minusie, czyli mamy to w taki sposób zapisane. I dalej, później mamy plusik, no bo on jest taki w działaniu, czyli mamy plus. I teraz musimy sobie z dwójką porównać ten pierwiastek trzeciego stopnia z 25, to też jest łatwe, bo zobacz, jeżeli sobie weźmiemy pierwiastek trzeciego stopnia z 8, no to oczywiście będzie 2. Dlaczego? No bo 2 do potęgi trzeciej to jest to 8, czyli porównujemy sobie z tą dwójką, czyli po prostu zapisujemy ją jako ten pierwiastek trzeciego stopnia. I zobacz, pierwiastek trzeciego stopnia z 25, no jest oczywiście większy niż pierwiastek trzeciego stopnia z 8, czyli jest większy od dwójki, więc możemy sobie zapisać, że ten pierwiastek trzeciego stopnia z 25, no jest oczywiście większy od dwójki, czyli zobaczmy ta sama sytuacja. Mamy tutaj 2 minus coś, co jest większe od 2. Jeżeli od dwójki odejmiemy coś, co jest większe od 2, to wyjdzie nam na minusie, czyli co to znaczy? Musimy zmienić znak, no bo to będzie na minusie w tym miejscu. Czyli co robimy? Zamiast tego plusa w tym miejscu dajemy sobie minus przed całym nawiasem, no bo wiemy, że musimy zmienić ten znak, bo to jest na minusie. I w nawiasie dajemy całe 2 minus pierwiastek trzeciego stopnia z 25, no i teraz sobie liczymy. Czyli tak, minusik przed nawiasem zmienia nam znaki wszystkiego w nawiasie. Czyli tutaj mamy minus, z tym oczywiście, no to będzie minus pierwiastek trzeciego stopnia z 25, no i minusik jeszcze przemnożymy z tą minus trójką, dwa minusy dają nam plus, czyli będzie plus trójka. I teraz znowu minus z dwójką, no to po prostu zmieni znak, będziemy mieli minus 2, no i minus razy ten minus pierwiastek trzeciego stopnia z 25, dwa minusy dają nam plus, czyli będziemy mieli plus pierwiastek trzeciego stopnia z 25, czyli mamy plus pierwiastek trzeciego stopnia z 25 i teraz zobacz, pierwiastki nam się elegancko skracają i zostaje nam 3 minus 2, a to przecież jest po prostu 1 i to będzie wynik w naszym zadaniu. Jeżeli chodzi o wartość bezwzględną, to to jest prawie wszystko, co musisz umieć na maturę podstawową. Jeszcze są równania z taką wartością bezwzględną, ale o tym już nagrałem filmik i link do niego znajdziesz w opisie. A ja już Ci dziękuję za oglądanie tego filmu, pamiętaj o zostawieniu suba, o zostawieniu łapki i widzimy się w kolejnym filmie.